Na cmentarzu niedaleko miejscowości właśnie Biała Góra znajduje się kolejny pomnik ku pamięci właśnie poległych w czasie pierwszej wojny światowej. Jest to skromny taki, można powiedzieć, pomniczek z czternastoma właśnie mieszkańcami właśnie Białej Góry. Ten pomnik na dzień dzisiejszy też stanowi pomnik ku pamięci właśnie tak samo jak i w czasie pierwszej wojny, którzy polegli, tak samo i w czasie drugiej wojny światowej. Jest dołożona po prostu współczesna tablica, no, która właśnie mówi, że poległym i zaginionym w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej oraz mieszkańcom Białej Góry i okolic. No ten jest taki, można powiedzieć, bardzo skromny, chociaż nie aż na tyle skromny, jak prezentowałem wcześniejsze. Wszystko pewno zależało od funduszy danych yy, krewnych, którzy po prostu ich, ich najbliżsi zginęli. Od funduszy miejscowości danej i pewno dla, dlatego takie są yy, czasami różnice pomiędzy prezentowanymi tymi pomnikami, co prezentuję. Dobrze, teraz pokażę jeszcze samą tablicę z nazwiskami. Tablica jest granitowa, bardzo charakterystyczna. U góry jest kurna właśnie krzyż. No, imitacja żelaznego, może mniej taka bardziej grawerowana niż te poprzednie, co pokazywałem, ale jest, jest o co wiadomo, o co chodzi. No i piszę tak jak wszystkie nazwiska i tak dalej. Jest ogólnie tu czternaście nazwisk. I właśnie niżej, niżej jest właśnie ta współczesna tablica zamontowana, to co mówiłem wcześniej. Tak to wygląda, co chciałem pokazać. Pozdrawiam, ewentualnie zapraszam do oglądania, tak jak zawsze, moich kolejnych filmików, które już niebawem się pojawią.